Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś witam się z Wami z porannego spaceru. To już w sumie taki mały rytuał, że z Zośką wychodzimy prawie od razu po wstaniu, czyli jakoś tak godzina 7:30 dzisiaj. Staram się cały czas wstawać trochę wcześniej, bo najlepiej się czułam, kiedy wstawałam o 6, ale ostatnio jakoś tak mam, że wstaję dopiero o 7:30, więc nie będę się zmuszać na siłę. Ale jednak lepiej się czuję zdecydowanie, kiedy wstaję tak prawie że ze wschodem słońca. I nasza trasa porannego spaceru przebiega przez taką wąską uliczkę, po której jeżdżą też skuterzyści, motocykliści <laughs> i rowerzyści czasami też jeżdżą. To jest taka wąziutka dróżka, która przebiega przez pole ryżu. I to jest prawdopodobnie droga zbudowana przez jakiegoś rolnika. Ona łączy dwie takie jakby dzielnice, dwie miejscowości, czyli łączy Canggu i Berawę. I sama używam czasami tej drogi jako takiego skrótu. No i powiem Wam, że teraz właśnie jak zaczęłam chodzić z Zośką na te poranne spacery, to naprawdę fajny taki rytuał się zrobił. Ja w ogóle jestem jeszcze bez kawy. A też chciałam Wam powiedzieć, że wczoraj ja się nie napiłam kawy. Nie wiem, co się stało, ale kompletnie przeszła mi ochota. Znaczy, w ogóle jakoś zapomniałam o tym, żeby się napić kawy. I miałam wczoraj pierwszy dzień, podczas którego czułam się dobrze z tym, że nie miałam kofeiny w systemie. Także nie wiem, co się stało, ale moja energia <laughs> jakaś taka naturalna po prostu wystrzeliła w kosmos. Natomiast ja lubię też smak, więc dzisiaj się już napiję. Ale jak raz na jakiś czas sobie zrobię taki dzień wolny od kawy, to też chyba będzie spoko. No, jak możecie zobaczyć, ja jestem tak 10 minut po tym, jak wstałam, także jeszcze tak pół na pół ogarniam świat. Ale póki co to, co widzę, ten świat, który widzę z rana, to bardzo mi odpowiada, muszę Wam powiedzieć.
Your attitude. Let's forget about a curfew, 'cause all that is stuck in my head is me and you. Pulse speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, 'cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it.
Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it.
Podoba mi się ta trasa, dlatego że w jedną stronę, jak wejdę na taką górkę tutaj, na to wzniesienie, to idę trochę ponad 10 minut, jakieś 12 minut takim spokojnym krokiem, więc w dwie strony, no to mam 20-25 minut. Dodatkowo jest kilka takich bocznych jeszcze tras, w które mogę sobie odbić, jeżeli mam ochotę na dłuższy spacer. Raz udało mi się chodzić 2 godziny. No 2 godziny z Zośką chodziłam, ale wtedy to już trochę przegięłam, dlatego że później szłyśmy też niedaleko takiej głównej ulicy Jalan Raya Canggu. Od tej ulicy zjeżdża się w bok do różnych miejscowości, więc też było tak średnio przyjemnie, powiem wam, żeby iść właśnie przy takiej głośnej ulicy, przy której przyjeżdża mnóstwo samochodów, jakichś ciężarówek, skuterów. No ale takie 20 minut z samego rana, no to aż się chce. Zośka wtedy od razu ma apetyt do zjedzenia czegoś. Ja też mam apetyt, bo mam ochotę na jakiegoś szejka. Zgłodniałam, chociaż obudziłam się całkiem niegłodna, więc dobrze to pobudza do takiego rozpoczęcia dnia. Cieszę się niesamowicie, że przeprowadziłam się do tej okolicy. Tak to ja naprawdę mogę zaczynać każdy dzień. Ja właśnie zaczynam albo od takiego spaceru, albo od wizyty na plaży, bo czasami jeszcze Zośkę na plaży zabieram. Do zobaczenia później. A, powiem Wam jeszcze jedną rzecz. W ogóle fajne jest na Bali to, pewnie o tym słyszeliście, albo jeżeli byliście na Bali, to doświadczyliście, że tutaj każdy sobie mówi dzień dobry, albo każdy się wita, albo chociaż kiwnie głową lub uśmiechnie się. Dlatego też moje, a raczej nasze, bo ja chodzę z Zośką na spacery, więc nasze spacery to jest też forma poznawania sąsiadów. Słuchajcie, ja sobie tutaj robię plecy w takim sensie, że już chyba wszyscy sąsiedzi mniej więcej mnie znają. Ja zawsze też jak przechodzę obok jakichś ludzi, którzy sprzedają, czy przejeżdżają na rowerze, czy coś takiego, na skuterze, to ja się witam i właśnie już sami ci ludzie też się ze mną witają, także mam nadzieję, że mam już plecy tutaj na dzień, jakby coś się stało. Właśnie przede mną idzie pan, który rozkłada ofiary razem ze swoim synkiem i ma taki duży kosz, ale nie będę nagrywać, bo nie jestem przekonana, czy chcieliby. Ja zawsze jak nagrywam jakieś osoby, które rozkładają ofiary, to staram się ich spytać, czy w porządku jest, że nagrywam. Tutaj też na Bali większość ludzi w ogóle nie ma nic przeciwko nagrywaniu, no ale wiecie, z partyzanta nie będę <laughs> nagrywać. Jestem w domu, szykuję śniadanie dla mnie, dla Zośki i do usłyszenia później.
Never let this end. For the thrill of it, we can With no regrets. Let's live life without regrets. Girl, put your faith in
Właśnie skończyłam poranne ćwiczenia. Wkleję Wam gdzieś tutaj, z kim ćwiczyłam. Muszę Wam powiedzieć, że dziewczyna dała mi wycisk. Wpisałam sobie na YouTubie, co ja wpisałam? Quick morning workout. No i to były 10-minutowe ćwiczenia, ale niesamowicie intensywne. Jeżeli znacie jakieś fajne ćwiczenia takie poranne, które mogę znaleźć na YouTubie, takie właśnie 5-10 minutowe, które są trochę lżejsze, jakby takie trochę bardziej aerobowe, bo ja jestem cieniasem. Naprawdę, jakby wracam cały czas jeszcze do formy, jeszcze nie wróciłam. Jeżeli znacie takie ćwiczenia, to dajcie znać koniecznie. No ale dobry początek dnia i ja już zjadłam śniadanie, znaczy dokończam w zasadzie. Dokończam sobie teraz jeszcze mojego szejka. Odpalę jeszcze coś na telewizorze, bo mam taki dosyć duży i porobię sobie aeroby. Takie podskakiwanie. Ja robię takie ćwiczenia, że dotykam łokciem kolano przeciwległej nogi. To też jest całkiem niezłe ćwiczenie. Uff, ale jestem zmęczona, ale tak to ja mogę zaczynać dzień, aż po raz kolejny mi się kawy pić nie chce. A ja Wam teraz coś pokażę. Jacy tutaj lokatorzy dzicy. Zośka sobie poszła zjeść i nie zauważyła. Zostań, zostań, Zosia. A tutaj pod bramą, zobaczcie, czają się pieseły. One tutaj zazwyczaj chillują sobie. O, widzicie? No, dzień dobry. <laughs> Połowa moich spraw takich bardziej zawodowych już jest dzisiaj zrobiona, jeżeli chodzi o jeżdżenie po mieście. Mam przygotowane tutaj stroje, kombinezony w takim ładnym kremowym kolorze. Pokazywałam Wam je na Instagramie hatihati.pl, także jak chcecie zobaczyć, to tam jeszcze jest filmik. Także tutaj już mam przymierzone, przymierzyłam jeden z kombinezonów, który był zrobiony i leży bardzo ładnie. Także jestem zadowolona, a teraz podjechałam w taką ładną okolicę. Tutaj jest w ogóle tak bardzo spokojnie, bardzo zielono. I tutaj w tym domku mieszka pan, a raczej ma taką pracownię. Pan, który przygotowuje nasze kostiumy, spódnice i bikini na szydełku. Także dzisiaj właśnie zanoszę, wiecie co, mamy problemy z rozmiarówkami, bo oni tutaj robią według rozmiarówki indonezyjskiej. I indonezyjska L-ka to jest jak nasza mniejsza S-ka. Także mamy problemy z dołami od bikini, bo są po prostu takie maciupeńkie, a my przygotowujemy high waist. Także przywiozłam po prostu mój kostium kąpielowy. Mam w plecaku jako taką miarkę, powiedzmy, jako taki przykład, jaki właśnie rozmiar my chcemy mieć. Także tutaj będzie szybko, bo tylko dam do przymierzenia, znaczy zostawię ten mój dół od kostiumu i chyba zawijam do domu.
even though we just met. Let's forget About a curfew, 'cause all that is stuck in my head is me and you. Pulse speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna face it, 'cause it only does this with you.
Hello.
I can feel the tension,
Hi, how are you? I'm here to bring the sample. Hello. Oh, just here. Hello. Hi. Tutaj zobaczcie, są przygotowywane. This is where you made swimsuit? Or no? Oh, this, okay, the fabric. Thank you. Tutaj są przygotowywane takie specjalne materiały, tak jak Wam mówiłam, z których są robione między innymi spodnie, także produkcja naprawdę taka domowa. Pan, który pokazywał teraz taki materiał rozciągnięty, to on, słuchajcie, przygotował taki czerwony kostium kąpielowy. Ojejciu, kociaczek przyszedł tutaj, taki... O, on wygląda jak pomieszanie kota i wiewiórki. <laughs> Prześliczny jest. Boże, jakie mam rude włosy, co to się stało? To miał być naturalny blond. <laughs> No to pan, który trzymał tak materiał rozciągnięty, on przygotował nasz kostium kąpielowy, taki czerwony. Możecie znaleźć go na moim Instagramie, jak macie ochotę. I te kostiumy to po prostu jest mistrzostwo świata. Oho, zobaczcie, zwierzyna zaczyna się schodzić, bo ja jestem nie tutejsza przecież. Jestem z innego osiedla. Także te kostiumy takie wiązane, już spokojnie, spokojnie. Te kostiumy takie wiązane to będziemy miały w kilku kolorach na pewno. It's okay. Ciężko będzie dokończyć mi tutaj moją myśl, bo tam ochroniarze po prostu psi wyszli, ale w każdym razie tak, te kostiumy są piękne. Ja tam tylko wprowadziłam jedną poprawkę i zamawiamy kilka różnych kolorów. Też dlatego Was zapraszam między innymi na mój Instagram i na Instagram hatihati.pl, bo jak będziecie szukać kostiumów kąpielowych, to widzowie właśnie między innymi pomagają wybierać nam kolory, które będziemy przygotowywać. Jakby my mamy przygotowaną swoją paletę, z której będziemy korzystać, ja i Dominika, z którą prowadzę sklep Hati Hati, ale oprócz tego, no to jesteśmy otwarte na wszystkie sugestie. Wracamy do domu.
Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret.
Zaraz te opakowania będą zapakowane na mój skuter. Nie wiem, jak ja będę z tym jechać.
Round for the thrill of it. Don't stop now, never let this end.
<laughs> Mój skuter już jest obładowany. Kurczę, ale będzie dzisiaj przejażdżka, co? <laughs> A w ogóle to muszę też sobie coś takiego kupić do łazienki, tak mi się wydaje, też mi się przyda. Jak my będziemy tutaj jechać? Zobaczcie, ledwo co udało mi się usiąść na tym skuterze. Troszeczkę tylko siedzenia mi tutaj wystaje. I jedziemy z kartonami, ale całe szczęście, o jak tu się ciemno zrobiło, całe szczęście nie mam daleko, bo do domu mam jakieś 7 minut, także myślę, że damy radę. Udało się, dojechałam cała i zdrowa i nawet nie było tak źle. Muszę wam powiedzieć, że jakieś dziwne dźwięki tutaj mam, słyszycie? Ostatnio to miałam schizę. Ciekawe, czy będziecie to słyszeć. Ostatnio miałam schizę, że samolot na nas spada. Ciekawe jestem, może jakiś przelatuje teraz nad nami, ale nic nie widzę. Tak, to samolot przelatuje. A kurczę, chyba mi się nie uda tak przybliżyć teraz mocno. No, nie zdążyłam niestety. A no dobra, czyli to samolot jednak przelatywał. Całe szczęście nie spadał, ale muszę być jakoś na linii lotów, czy nie wiem jak to powiedzieć. W każdym razie już chyba czwarty raz słyszę tak bardzo głośno przelatujący samolot, że aż bałam się, że coś się złego stało, ale wszystko git. Przecinamy teraz taśmę i zaraz zabiorę się za uporządkowywanie mojego pierdzielnika, bo niestety nie jest najlepiej i przez to właśnie jeszcze nie mogłam Was oprowadzić po domu. Dobrze, bardzo pojemne te pojemniki są. O Jezu, jakie ciężkie. O, proszę bardzo, tutaj są moje skrzynie, które dzisiaj uratują mi porządek w domu. Nie wiem, ile mają pojemności, chyba 130 litrów tutaj jest napisane, tak mi się wydaje. A tutaj zobaczcie, mam pierdzielnik. Ja niestety mam duży problem z uporządkowywaniem pierdół. I zobaczcie, ile tego mam. Co tutaj, to są moje schody i tutaj pod schodami mam po prostu taki bałagan. Także ja po prostu to wszystko sobie popakuję w te pojemniki. Mniej więcej wiem, co jest w którym pojemniku, ale to nieestetycznie wygląda, że jest tak poukładane, wiecie, jedno na sobie. No także zabieram się za robotę i mam nadzieję, że mi się szybko uda to w miarę ogarnąć, bo jak na razie, no to zobaczcie, no pierdzielnik jest nie z tej ziemi. A do tego jeszcze niestety tutaj też mam rzeczy. O, tu jest też, nie no, to nie jest moja rzecz, to jest moja koleżanka kochana Zosia, moje dziecko, <laughs> psie dziecko. A tutaj mam bałagan. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. To też są takie właśnie pierdołowate rzeczy, które na pewno których nie chcę wyrzucać, ale muszę je po prostu uporządkować. No dobra, w jako taki sposób sobie tutaj uporządkowałam moją przestrzeń. Ja w ogóle jeszcze jestem na kablu tutaj podłączona mikrofonem, także mam nadzieję, że nic mi się tutaj nie przewróci, nic mi się nie zniszczy. I teraz trochę jeszcze poprzeglądam sobie te rzeczy, bo o, tutaj jest na przykład moja bransoletka, której szukałam. One są też dostępne w sprzedaży w hatihati.pl. Bardzo ładna jest. Ja z nimi robiłam zdjęcia i potem tak się szybko pakowałam i niestety gdzieś te rzeczy mi się, wiecie, pochowały i ja ich po prostu nie widziałam. Dobra, to może zacznę od takich większych koszy, żeby było trochę wygodniej. O, W ogóle się zastanawiam, czy wkładać to w koszach, czy może nie. Może jednak nie będę tego w koszach w ogóle wsadzać. Zastanawiam się sama. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Na pewno tutaj muszę dać takie rzeczy, z których nie korzystam na co dzień. O, ale znalazłam mój dół od kostiumu. No to dół od kostiumu mi się na pewno <laughs> przyda. Ojejciu, ciekawa jestem, jak to u Was wygląda. Czy Wy jesteście w stanie opanować pierdzielnik? Nie brud czy coś takiego, tylko po prostu bałagan. Ja niestety nie mam takich magicznych zdolności opanowywania bałaganu i odkładania rzeczy na swoje miejsce i bardzo nad tym ubolewam. O, tutaj zobaczcie, robiłam chyba jakiś top. Oj, sorki, zakryłam mikrofon, ale chyba skończyła mi się włóczka. Może zostawię. A, wiecie co? Odezwę się do Was, jak uporządkuję te rzeczy, bo coś boję się, że szybko mi tutaj nie pójdzie, a też nie chcę, żeby ten film trwał 150 minut. O, tutaj mam jeszcze kartę tego, dysk zewnętrzny mam tego. Mam tutaj dysk zewnętrzny, na którym mam między innymi zapisane filmy z pokazu dla Chanel w Kuala Lumpur. I wiecie co, przestał mi działać. Próbowałam odzyskać dane. Udało mi się tam odzyskać chyba z 10 zdjęć, ale filmów mi się żadnych nie udało odzyskać. Straszna szkoda. Naprawdę ubolewam nad tym mocno. Fajne miałam materiały tutaj nagrane z Malezji, jak jeszcze tam mieszkałam, z Kuala Lumpur. Zresztą nie tylko z Kuala Lumpur, bo tam wyjeżdżałam też do prac do innych miast w Malezji. No ale niestety, widocznie tak miało być. Nic na to nie poradzę. O, tutaj jeszcze parasol jest, ale chyba teraz parasol mi się nie przyda, bo mam tutaj ten kapoczek taki mój przeciwdeszczowy. Mam też suszarkę, ale ja tutaj mam, to jest moja, ja w ogóle tę suszarkę, słuchajcie, Boscha kupiłam w 2008 roku, jak jechałam na kontrakt do Tokio i ona jeszcze działa. Ja ją kupiłam dlatego, że ona ma przełącznik napięcia gdzieś. O, tutaj się takie coś przekręca i można dostosować do napięcia takiego, które jest między innymi w Tokio. Mam takie też podręczne żelazko i to kupiłam chyba w Lidlu, jeżeli się nie mylę, albo w Biedronce, jakoś tak. A oprócz tego to mam strasznie dużo takich sznureczków, zobaczcie, jakichś takich kabli, z których już nawet nie korzystam. Takie sznureczki, mam jeszcze koralików bardzo dużo. Ja sobie też raz na jakiś czas dziergam, więc tu mam, o, zobaczcie, tego typu rzeczy. Tutaj, o, to nawet ładnie mi wyszło, zobaczcie. Ale coś chyba było nie tak, bo to miał być taki top trójkątny, ale coś nie do końca z wymiarami. Dobra, zobaczymy się później. Właśnie zaczęłam sobie przygotowywać makijaż, ale ja zazwyczaj się jakoś mocno nie maluję. Teraz nałożyłam kreskę na oko, ale to w sumie chyba nie widać za bardzo różnicy.
I odżywkę na usta i to generalnie tyle. A makijaż mam dlatego, że słuchajcie, zabieram się za nagrywanie Top Model. Powycinałam już sceny, które chciałam powycinać, dużo mi tego wyszło, żenujący odcinek jak zwykle. Przepraszam Was, padła mi bateria w kamerze. No to tak, żenujący odcinek Top Model. Mam nadzieję, że mój odcinek będzie trochę mniej żenujący. Cały czas wszędzie mam w tle butelki po winie albo butelki po wódce. Ja w taki sposób przetrzymuję wodę, to już pokazywałam, ale mogę Wam jeszcze raz pokazać. Sorki, mam bałagan teraz w kuchni, bo robiłam przemeblowania. Mam takie wielkie galony wody na maszynę, więc ja sobie je przelewam do butelek, żeby było po prostu wygodniej. Siema Zośka, podeszłaś tutaj, żeby się wbić trochę do kadru. Tak? Dobrze, że Tobie humorek dopisuje, chociaż jakaś dzisiaj taka trochę leniwa była. Teraz mam rozmowę telefoniczną na WhatsAppie z moim znajomym z Polski. Pewnie jakąś godzinkę nam się zejdzie. W ogóle wiecie co? Powiem Wam, że nie czuję potrzeby picia kawy, naprawdę. I teraz zamiast robić sobie kawę na rozmowę, bo zazwyczaj właśnie rozmawiamy sobie przy kawce z moim znajomym, no to robię sobie herbatę. Także taka ciekawa sprawa. I zjadłam na razie do tej pory 2 talerze zupy i zjadłam chyba szejka na śniadanie. I ja czuję się tak najedzona, że po prostu grubo. Jutro jeszcze ostatni dzień tej diety płynnej, a pojutrze, nie po pojutrze, tylko pojutrze zaczynam wprowadzać stałe posiłki. Dodamy sobie jeden dzień, jeden posiłek w ciągu dnia. Zobaczę jeszcze z jaką intensywnością, bo ja sobie konsultuję tę moją dietę. Nie układam jej sobie sama, Wam też zresztą polecam konsultację albo naprawdę takie mocne zagłębienie się w temacie, żeby sobie po prostu krzywdy nie zrobić. Ja jem w sumie te same rzeczy, co jadłam wcześniej, więc żadna to taka różnica, tylko tyle, że sobie blenduję, no i tyle, że odstawiłam chleb i jakieś tam makarony, co już cały czas powtarzam. Także takie rzeczy u mnie, zobaczę, coś jeszcze tam Wam dogram trochę wieczorem. A, jeszcze Wam mogę powiedzieć, że trochę dzisiaj popływałam sobie na basenie i tak mi się dobrze tam w tym moim basenie siedzi, że tak myślę o tym, czy nie zrobić jakiegoś odcinka niedługo z basenu, żeby troszeczkę ładniejsze tło było. Też oczywiście testuję mikrofon, więc zobaczymy, bo ja jeszcze nie montowałam żadnego odcinka z mikrofonem, bo mam jeden dzień opóźnienia z montowaniem, także wczorajszy odcinek, który oglądaliście, to jeszcze w momencie nagrywania tego odcinka nie jest zmontowany. Taka incepcja. A się rozgadałam. A potem wy się pytacie, czy ja nie mam jakiejś choroby, bo tak dyszę <laughs> na odcinkach. Nie, ja po prostu nie umiem oddychać. <laughs> No, do usłyszenia później.